Legia Warszawa, Radomiak Radom. Ten mecz trzydziestej pierwszej kolejki P K O Bank Polskiej Ekstraklasy na żywo przy Łazienkowskiej w stolicy obserwuje ponad dwadzieścia sześć tysięcy kibiców. Legioniści potrzebują trzech punktów, żeby wykorzystać potknięcia rywali i wskoczyć na podium. Radomiak też potrzebuje punktów, bo wciąż nie jest pewny utrzymania. Jako pierwsi do ataku ruszają gospodarze. To jest akcja, gdzie piłkę dostaje Josue. Josue strzela i dobra interwencja Filipa Majchrowicza, ale wcześniej w tej sytuacji mieliśmy starcie, do którego wraca sędzia Jarosław Przybył. Popatrzmy, tutaj przewrócony przez Bartosza Kapustkę Christos Donis. Mamy analizę V A R i czekamy na decyzję, jaką podejmie arbiter tego spotkania. Jarosław Przybył po obejrzeniu powtórek pokazuje Kapustce czerwoną kartkę od szóstej minuty. Legia musi grać w dziesiątkę. Na trybunach kontuzjowani Pekhart, Augustyniak czy Kramer. A na murawie osłabiona Legia, przynajmniej w pierwszych minutach po tej czerwonej kartce za bardzo się tym osłabieniem nie przejmuje. Marc Gual, seria fenomenalnych zwodów. Gual, gdzie jest piłka? Jest Jurgen Elitim, ale zablokowany, nic z tej akcji nie wyszło. I już ruszają piłkarze Radomiaka Radom. Jest Lisandro Semedo. Semedo wygrywa ten wyścig z Kunem. Semedo z prawej strony w pole karne. Rafał Wolski mógł lepiej wykończyć tę akcję. trzydziesta czwarta minuta spotkania. Wracamy w pole karne Radomiaka. Piłka na lewą stronę do Ribeiro. Yuri Ribeiro do Marka Guala i król strzelców poprzedniego sezonu trafia tylko w boczną siatkę. A to już minuta trzydziesta piąta. Kaput do Wagnera, Wagner do Semedo, Semedo strzela, broni Dominik Hładun. Bardzo ładny strzał Lisandro Semedo, ale Hładun górą. Do przerwy zero do zera. A po przerwie pędzi z piłką Dawid Abramowicz. To miało być chyba zaskakujące uderzenie lobujące Hładuna, ale piłka powędrowała nad poprzeczką. A w pięćdziesiątej szóstej minucie uderzenie głową Marka Guala i futbolówka przechodzi obok słupka. Semedo z Wagnerem, Lisandro Semedo, jeden do zera dla Radomiaka Radom. Ależ akcja dwóch reprezentantów Republiki Zielonego Przylądka. Zasmuceni kibice Legii, a my jeszcze raz oglądamy tę akcję, bo naprawdę warto. Lisandro Semedo do Wagnera Diasa, ten z pierwszej piłki z powrotem do Semedo, a Semedo idealnie wykończył tę akcję, a więc Radomiak prowadzi jeden do zera.
I cały czas przypominam, że Radomiak gra z przewagą jednego zawodnika. Paweł Wszołek, ustawiony w tym meczu jako nominalny napastnik, próbuje zaskoczyć głową bramkarza Radomiaka. Nic z tego nie wyszło i rusza kolejna kontra Radomiaka, który nieco się cofnął. Jest Bruno Jordao, przebieg kilkadziesiąt metrów. Jordao, doskonałe podanie do Wagnera Diasa i ten, który w poprzedniej akcji zaliczył asystę, teraz strzela gola. Wagner Dias i dwa do zera przy Łazienkowskiej. Radomiak prowadzi z Legią już dwoma bramkami. Szalona radość Wagnera Diasa. A to już Luka Vušković, piłkarz wypożyczony z Tottenhamu, ten niesamowity siedemnastolatek znajduje sobie miejsce i podwyższa na trzy do zera uderzeniem z dystansu. Radomiak, korzystając z przewagi jednego zawodnika w drugiej połowie, rozbija Legię Warszawa. Trzema bramkami wyrównuje swój rekord, jeśli chodzi o najwyższe wyjazdowe zwycięstwo w Ekstraklasie. Co ciekawe, do tej pory trzy do zera wygrał także tutaj przy Łazienkowskiej, tak jak i tym razem. Dzięki temu Radomiak jest dużo spokojniejszy, jeśli chodzi o utrzymanie w Ekstraklasie. No a Legia pozostaje na piątej pozycji. Kolejny niespodziewany, sensacyjny wynik w trzydziestej pierwszej kolejce. Legia Warszawa, Radomiak Radom zero do trzech. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.